Więc mamy kilka tych prostych rzeczy. Najpierw zaczynamy bułeczki bezglutenowe, białe. Dalej serek delikatny, śmietankowy, klasyczny, ser maska, Maasdamer. Później mamy szyneczkę, mamy tą piękną rukolę i zabieramy się za robienie kanapek. Uwaga, jest już otwarta bułeczka numer jeden, numer dwa. W opakowaniu mamy sto gram. Lub tak jak powinno się to w praktyce robić, żeby nie poobcinać sobie rąk. Ciach. Bierzemy to oto maleństwo, czyli serek. Pięknie sobie smarujemy, dodajemy do tego znowu serek, dwie plasterki polędwicy, ale żeby nie wywaliło nam się to piękne zielone, to trzeba to przykryć. Ciach, o, voila. Smacznego, a kaloryka już zaraz.